Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza liturgia słowa zaczyna się od słowa szukajcie. Jakoś się tu wszyscy spotkaliśmy na Zielonej, to znaczy każdy, każda z nas odnaleźliśmy drogę, która tutaj prowadzi. To niby takie proste, ale czy proste? Dotarła tu dzisiaj do nas siostra Patrycja, wysiadła pod manufakturą i nie bardzo wiedziała, jak tu dojść. Pierwszego, kogo spotkała, to jakiegoś pana, który sprzątał. Okazało się pan z Ukrainy.
Trochę nie wiedział, gdzie to jest, ale chciał pomóc. Potem spotkała dwóch innych Polesiaków tutaj. Jeden bardziej był zmęczony życiem, drugi trochę mniej. I ten trochę mniej nie umiał odpowiedzieć. Powiedział, nie wiem. A ten bardziej powiedział, a to jest tu daleko, ale tu dwie przecznice dalej. I pokazał drogę siostrze Patrycji, dzięki temu tu jest. Więc trochę to tak czasami wygląda, że potrzebujemy spytać, bo czasami nie wiemy. I to pierwsze słowo szukaj, co mówi? No, mówi to, że zaczynamy od tego, że nie wiemy. I to nie jest nic dziwnego, to nie jest nic nadzwyczajnego. To dzisiejsze słowo w ogóle bardzo mocno prowadzi nas do takiej postawy pokornej, czyli takiej, która pokazuje prawdę o nas. Wszyscy pokorni ziemi, którzy wypełniacie Jego nakazy, szukajcie i sprawiedliwości, i pokory, a będziecie ocaleni. To jest nauka, która płynie z pierwszego czytania. W psalmie śpiewaliśmy, że ubodzy mają wstęp do nieba. W drugim czytaniu o tym, że niewielu spośród nas szlachetnie urodzonych według tego świata, którzy mogliby się jakoś pokazać. A nawet gdyby tak było, bo takich niewielu też potrzebujemy w Kościele. Choćby wczorajszy patron, święty Tomasz z Akwinu, z rodu książęcego, nie byle jakiego. A jednocześnie porzucił to, co według tego świata mogło mu jakoś pomóc w życiu. Nie podobało się to jego rodzinie, ale wiedział, w kim pokłada nadzieję. I potem widzimy go, jak całe swoje życie poświęcił szukaniu. Można by powiedzieć, był tak mądrym człowiekiem, a nigdy nie zaprzestawał szukać. Co więcej, pod koniec swojego życia powiedział, wszystko, co znalazłem, to jest słoma. Przy tym, jak Pan Bóg mu się objawił i zobaczył go, jakim jest. To jest dokładnie to słowo, które też święty Paweł nam przekazuje, ale też którego doświadczył, o którym mówi, że wszystko, czym mógłby się chlubić według tego świata, uznaje za śmieć. Byleby tylko pozyskać Chrystusa. I tutaj właśnie pisze, że właśnie my jesteśmy w Chrystusie, który stał się dla nas mądrością.
i uświęceniem, i sprawiedliwością, i odkupieniem, czyli wszystkim, czego potrzebujemy. O czym moglibyśmy powiedzieć, że znaleźliśmy. To jest takie eureka. To święty Andrzej, jak spotkał Chrystusa, potem pobiegł do swojego brata Szymona i powiedział: znalazłem eureka. Tak jak jeden filozof, który wyskoczył nago z wanny i biegał po mieście, prawda? Bo odkrył tylko prawo wyporności. A tutaj odnaleźliśmy tego, na którego czekamy, który jest mądrością i sprawiedliwością, i odkupieniem, i uświęceniem, wszystkim, czego potrzebujemy, nie tylko w tym świecie, ale na wieki wieków. I można by tak się napompować tym, a jednocześnie, jak czytamy dzisiaj Ewangelię, o szczęściu, o tym, co znaczy być szczęśliwym, święty Łukasz, bo dzisiaj czytamy wersję Mateuszową, mówi: błogosławieni jesteście wy. Co to znaczy? Że Pan Jezus tak nas widzi. Widzę was jako cichych, jako ubogich, jako szukających pokoju, jako cierpiących dla sprawiedliwości. Widzę to w waszym życiu, że to się przejawia. I to będzie droga do szczęścia, jeżeli tacy wy, jacy jesteście, złożycie ufność we mnie. Bo ja wam jestem w stanie dać właśnie to szczęście. Szczęście i na tym świecie, i na wieki. I nikt inny nie jest w stanie wam tego dać. I to nie jest narcyzm czy jakieś wywyższenie, tylko świadectwo prawdy, czyli też pokora. Bo Pan Jezus wie dokładnie, kim jest i co może nam dać. Jednocześnie wie, że nie może dać tym, którzy są pyszni. Nie może dać temu faryzeuszowi, który modli się w świątyni i cieszy się, że nie jest jak ten celnik. Nie może dać młodzieńcowi, który wszystko wypełnia od swojej młodości. A każdemu innemu, kto szuka, kto w nim pokłada nadzieję, może dać. Jednocześnie w tym słowie jest co zawarte? To, że jeżeli jesteśmy Jego uczniami, to rodzi się pytanie, czy my tak umiemy patrzeć jak On. Na siebie nawzajem, na siebie samych nawet. Że to, że ja jestem cichy, że jestem ubogi, że szukam pokoju i często nie znajduję, że jestem prześladowany, że jestem miłosierny, a nikt nie jest dla mnie za to wdzięczny bardzo.
Że ja taki jestem błogosławiony. I ci, którzy mnie tacy otaczają, też są błogosławieni. Czy ja umiem tak patrzeć jak nasz mistrz? Czy jednak według tego świata mam tą pokuśliwość do tego, żeby być znaczącym, żeby być większym, żeby mieć ostatnie słowo, żeby wygrywać. I nie o to chodzi, żeby chrześcijanie nie mieli żadnych sukcesów w tym świecie. O nie. Ale o to, co ja choćby znajduję w jednym z pierwszych pism chrześcijańskich, w liście do Diogneta. Pozwólcie, przeczytam może nawet trochę obszerny fragment z tego listu, chociaż bardzo polecam, żebyście cały przeczytali. Łatwo można go znaleźć w internecie. Zadaję takie pytanie, czym są w świecie chrześcijanie? I zaczyna. Chrześcijanie nie różnią się od innych ludzi. Ani miejscem zamieszkania, ani językiem, ani strojem. Nie mają własnych miast, nie posługują się jakimś niezwykłym dialektem. Ich sposób życia nie odznacza się niczym szczególnym. Nie zawdzięczają swej nauki jakimś pomysłom czy marzeniom niespokojnych umysłów. Nie występują jak tylu innych w obronie poglądów ludzkich. Mieszkają w miastach greckich i barbarzyńskich, jak komu wypadło. Stosują się do miejscowych zwyczajów w ubraniu, jedzeniu, sposobie życia. A przecież samym swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne i wręcz nie do uwierzenia prawa, jakimi się rządzą. Mieszkają każdy we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy przybysze. Podejmują wszystkie obowiązki jak obywatele i znoszą wszystkie ciężary jak cudzoziemcy. Każda ziemia jest im ojczyzną i każda ojczyzna ziemią obcą. Przebywają na ziemi, lecz są obywatelami nieba. Kochają wszystkich ludzi, a wszyscy ich prześladują. Są zapoznani i potępiani, a skazywani na śmierć zyskują życie. Są ubodzy, a ubogacają wielu.
Czym są przecie w świecie chrześcijanie? Jednym słowem, tak skracając, czym jest dusza w ciele, tym są w świecie chrześcijanie. Tak zaszczytne stanowisko Bóg im wyznaczył, że nie godzi się go opuszczać. Wybrałem tylko niektóre fragmenty. Naprawdę warto sięgnąć do tego listu po to, żeby się umocnić. Nie muszę być kimś, kim nie jestem. Mogę być tym, kim jestem, mieć się tak, jak się mam, robić to, co mogę, jakby powiedziała mała Teresa, iść swoją małą drogą. Mogę nawet, tak jak jest objawione świętej Katarzynie ze Sieny. Jak Jezus mówi do niej, ja jestem tym, który jest, ty jesteś tą, której nie ma. To znaczy, że nawet mogę być nikim czy niczym dla tego świata. Ale jeżeli Pan Bóg widzi mnie i tak nazywa, nawet niczym, to znaczy, że mnie widzi. To znaczy, że ja jestem dla Niego wystarczający czy wystarczająca, żeby mnie uszczęśliwić. Kończę tylko tym jednym pytaniem. Czy ja Mu na to pozwolę? Czy ja najpierw przyjmę to, kim jestem, a później pozwolę Mu dalej mnie w życiu prowadzić? To jest opowieść o ufności. Jezus mówi: szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam, proście, a będzie wam dane. I dodaje, każdemu, każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Tam nie ma słowa niektórzy. Tam jest słowo każdy. Kim by nie był. Jeżeli przyjmiemy tę łaskę, jeżeli przyjmiemy to pokorne słowo o naszym życiu, doświadczymy szczęścia, doświadczymy błogosławieństwa, ale nie na naszą miarę, ale takiego, jakie jest nam obiecane i jakie może dać tylko On, Jezus Chrystus.